Witam kochani bardzo serdecznie, tym razem z mojego warsztaciku domowego. Tak, zrobiłam sobie taki warsztacik, jak już wcześniej widzieliście, e, czyli postawiłam stolik, nakryłam ten stolik ceratką. No i mam takie swoje zupełnie osobne miejsce właśnie do pikowania, do sadzenia, no i tutaj różnych prac z ziemią. Naprawdę, słuchajcie, super sprawa, jak możecie sobie taki kącik wygospodarować, to, to, to świetnie, no bo nie trzeba tego za każdym razem sprzątać, tak, no wiadomo, tej ziemi, no robi się bałagan, tej ziemi się nawysypuje pełno wszędzie, a tutaj przynajmniej tak w jednym miejscu, w takim jakby jednym skupisku, no powiedzmy, że w jednym skupisku mamy to wszystko, później tylko wystarczy trochę pozamiatać, pozamiatać, sprzątnąć, ale nie trzeba tych wszystkich właśnie nasion. O, a tu moja Frania się odzywa. Frania też ma coś do, do powiedzenia. Moja Frania, kotka Frania. Słuchajcie, Frania to ma prawie dziewiętnaście lat. Może Wam ją y, pokażę kiedyś. Francia, nie przeszkadzaj. No dobra, na czym ja to skończyłam? Y, no właśnie o tym warsztaciku. No dobrze, ale to ma być krótki filmik, a ja zaraz jak zacznę gadać, to nagadam tu za dwadzieścia minut. Więc kochani, chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak ja pikuję swoje pomidory. Słuchajcie, te pomidory yy, wysiewałam w drugiej połowie lutego, ale też nie wszystkie. Pierwsze moje pomidorki wysiewałam w drugiej połowie lutego. Tak jak już yy, pewnie niektórzy z Was widzieli, jak wyglądają. Słuchajcie, yy, wyglądają no, no dosyć dobrze, dosyć ładnie, na, jak na taki wczesny wysiew. Tylko słuchajcie, wiadomo, no to, to nie jest tak, że każda odmiana będzie wyglądała identycznie, no bo jedna jakby bardziej ciągnie się do góry, rośnie, a jedna, tak jak na przykład ta, prawda, od razu się robi taka niska krępa i dostaje tych liści właściwych, takich, no już prawie przy samej podstawie. Dobrze, kochani, ja sobie to odstawię. O, jeszcze Wam tutaj tą pokażę. To jest, to jest woda, to jest maliniak. To słuchajcie, to jest maliniak, to jest też taka karłowa właśnie odmiana. Też jak u mnie to się świetnie sprawdza ta odmiana, na balkon, na taras, słuchajcie, do doniczki. Ja go lubię i lubię, słuchajcie, go robić przetwory właśnie z tego pomidorka. Więc kochani, tak, ja zbieram, słuchajcie, różnego rodzaju pojemniki. I tak pijemy jakąś tam wodę.
czy napoje, a nawet proszę po prostu innych, żeby mi wybierali te, te, te buteleczki po, po napojach czy po wodzie, bo ja, słuchajcie, lubię w tym właśnie sadzić szczególnie pomidory. No i też to jest taki w jakimś tam rodzaju recykling, tak? No, że ta butelka od razu nie idzie do śmieci, tylko jeszcze do wykorzystania i to, słuchajcie, do wielokrotnego wykorzystania, bo jak już e, te pomidorki e, wysadzę z tych, z tych buteleczek w miejsce docelowe, to słuchajcie, takie butelki później idą do mnie do pracy i są robione w nich stroiki. Dobra, ale to może nie o tym film jest, więc tak, kochani. A, miałam wam pokazać, jak ja właśnie pikuję tych buteleczek yy, te swoje pomidorki. A więc podważam, no tak jak większość z Was, z nas, wszyscy tak, prawda, robią, że najlepszym i najprostszym <laughs> narzędziem jest widelec, tak. I dopełniam, słuchajcie, sobie tutaj to ziemią w ten sposób. No tak, ale powiecie, no, no, no jak to, no ale on nie ma otworów, ta butelka. No przecież ona nie ma otworów, takiego pomidora można zalać i on y, może po prostu najzwyczajniej w świecie zgnić. Słuchajcie, nie, ja już tak robię od, no, od ładnych paru lat. Jak tylko zaczęłam pomidorki uprawiać, to właśnie w pierwszej kolejności wykorzystuję te butelki, jak mam, a później czy tam pojemniczki, no pojemniczki też po śmietanie, słuchajcie, czy po jakichś tam jogurtach, no jeszcze takie kubeczki wynalazłam, to też, też właśnie lubię w nich pomidory sadzić, ale i tak, słuchajcie, najlepiej lubię butelki, bo są naprawdę dosyć wysokie i dosyć szerokie. A jak wiecie, pomidor yy, lubi być przesadzany do takich głębokich pojemników, no bo wypuszcza sobie później z tej y, łodyżki, jak go głębiej wsadzimy, nawet jak jest tam bardzo wyciągnięty, to czym głębiej go wsadzimy, tak, do tej ziemi, tym, yy, no tym, tym lepiej i on wtedy sobie właśnie puszcza te korzonki przybyszowe, no i, i, i się wzmacnia i przez te korzenie łatwiej sobie pobiera składniki odżywcze, pokarmowe z podłoża. I tak właśnie, bo nie powiedziałam, i dosypuję, słuchajcie, tak jak widzicie, i dosypuję sobie troszeczkę tutaj ziemi. I znowu, słuchajcie, dolewam tej wody, żeby mi to podłoże opadło.
I znowu, słuchajcie, sobie dosypuję, o, w ten sposób. I tak patrzę. Nawet, słuchajcie, fajnie, bo butelka jest przezroczysta i my wiemy, ile tej wody tutaj wlaliśmy. I, no i też jaki to jest ciężar tego. No ja tak, wiecie, wszystko robię na oko. Można powiedzieć, że całe życie wszystko robię na oko. Nie mam jakiegoś konkretnego przepisu na nic. Po prostu testuję, robię doświadczenia i zawsze te z butelek, słuchajcie, są dużo ładniejsze i mocniejsze sadzonki niż te z doniczek. No także tak, no musimy tak, wiecie, no na wyczucie to zrobić. No ja myślę, że to wystarczy tutaj już tej wody, o, tak jak widać. Ona i tak w sumie y, cała zawartość tej butelki, no ta ziemia po prostu sobie sama naciągnie tą wodę i, i tak, dobra, odstawiamy to. Słuchajcie, drugi sposób też jest taki, ja robię trochę tak, trochę tak, że może tą sadzoneczkę sobie weźmiemy. O. Jak macie tak naprawdę bardzo mocno długie i wyciągnięte y, te swoje y, pomidorki, siewki, słuchajcie, można oberwać te pierwsze liścienie i, jak ja to mówię, wsadzić go po same uszy. Słuchajcie, zobaczcie, ja nie wiem, czy tak gadam, ale ja nie wiem, czy to jest widać. Widać jest coś? Nie, no widać jest. O, słuchajcie, zobaczcie. Wlewam sobie troszeczkę wody. Poproszę męża, żeby mi uzupełnił butelkę. Poproszę o wodę. <laughs> On się śmieje. No bo już nie chcę tutaj. Chcę nagrać to jednym ciągiem, słuchajcie. I już roboty mam tyle, a to wiecie, te pogody są takie. Często ja to w ogóle mam bardzo często migreny, głowa mnie boli. Nieraz naprawdę mam sporo materiału na film, chciałabym wam coś pokazać, ale po prostu no nie da się, bo mnie po prostu tak ta głowa boli, że, że się nie da. O, dziękuję bardzo. Ja używam zwyczajnej wody yy, prosto z kranu. Tylko wiecie co, nie takiej yy, bardzo lodowatej, tylko no takiej o temperaturze pokojowej, tak? Żeby tych pomidorków tam nie, nie robić im szoku.
Później i tak już będziemy hartować, wynosić tam do szklarni czy na dwór, to one już tam same się do, dostosują do warunków, ale tutaj no lepiej im takich nie zalewać taką jakąś lodowatą wodą. No i słuchajcie, no i tak słuchaj, zobaczcie, posadzony pomidorek, zobaczcie, ile on ma tu miejsca. Też niektórzy mówią, takie informacje też słyszałam, że to w ogóle sadzenie w przezroczystych pojemnikach jest szkodliwe, tak jakby dla takiej sadzonki, dlatego że korzenie mają styczność, no później jak, te korzenie, jak rozwinie się już ten system korzeniowy, to że mają styczność ze słońcem i tam im to ma podobno szkodzić. Słuchajcie, ja tego w ogóle nie zauważyłam, a wręcz odwrotnie. A wręcz odwrotnie i też fajnie można zaobserwować, jak ten system korzeniowy się rozwija właśnie w tych buteleczkach. No i co? No i sobie później tak zapisujemy, tak, jaka to jest odmiana. Ja używam, o, ja używam sobie takich naklejeczek. Taka jedna wystarcza mi jakby na, na dwie, no na dwie nazwy. Przecinam, przyklejam, odstawiam. Dziękuję. Gotowe. No to chyba tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Piszcie coś mi tam w komentarzach. Bardzo Was proszę, co sądzicie o tej mojej metodzie? Czy Wam się podoba, czy nie? Napiszcie też, jak Wy robicie, tak. Słuchajcie, no każda metoda jest dobra, każdy ma swoją metodę jakoś tam wypracowaną. I, i myślę, że jak się komuś sprawdza to, co sobie ktoś wypracuje, no to, no to jest, no to fajnie, tak. <laughs> Kochani, dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie. A, jakoś tę łapkę możecie dać. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!